Rodzina, rodzina, zawsze razem się trzyma, bo wiąże ją miłości nić, tej nici nie przerwie nic.
Skąd pomysł na zorganizowanie takich imprez?
Muszę powiedzieć, że pomysł wypłynął ze środowiska na prośbę, sugestię niektórych mam, rodziców tutaj ze szkoły, które zwróciły się do mnie z prośbą o zorganizowanie właśnie imprezy, która miałaby taki charakter charytatywny, a połączyłaby zarówno święto Dnia Mamy i Taty, które niedawno obchodziliśmy, z Dniem Dziecka, imprezę, gdzie nasze dzieci mogłyby pokazać swoje talenty tu na miejscu, w naszym środowisku. Stąd połączyłyśmy siły, zarówno zespół szkół, Rada Pedagogiczna, Rada Rodziców, Ośrodek Wsparcia dla Osób Starszych i Młodzieży oraz Koło Gospodyń Wiejskich i wspólnie razem zorganizowaliśmy tą imprezę. Oczywiście przy ogromnym wsparciu i pomocy naszych sponsorów, którym pozwolę sobie tutaj przy okazji bardzo serdecznie podziękować.
Przygotowanie tej imprezy to dużo włożyliśmy wysiłku wspólnego, nie tylko ja, ale i dzieci i rodzice. Zespół Kaczupino prowadzę praktycznie cały rok. A oprócz tego wykorzystałam talenty muzyczne dzieci, które brały udział w konkursach też. Także one dzisiaj są jakby takim pokazaniem tych talentów tutaj dzieci, bo jest dziewczynka, która wygrała ogólnopolski konkurs w Festiwalu Pieśni Patriotycznej. Jest dziewczynka, która wygrała konkurs w Tuchowie Pogórzański. Także dzisiaj jest taka prezentacja tych talentów.
Jak się panu podoba dzisiejsza impreza, jak wrażenia?
W ogóle obchody Dnia Dziecka to piękna impreza. Trwa już od 2 dni. Wczoraj już rozpoczęta w Bruśniku, dzisiaj tutaj w Zborowicach. Także Święto Dziecka to uważam jest jedno z piękniejszych dni w roku.
Jak pan ocenia całą realizację?
Pomysł bardzo ciekawy, realizacja myślę też, wkład pracy bardzo duży. Myślę, że zadowoleni będą wszyscy.
A na co zostanie przeznaczony dochód z imprezy?
Część dochodu zostanie przeznaczona na pomoc rodzinom potrzebującym tutaj z naszej miejscowości, z naszych Zborowic. To są też rodziny wytypowane jak gdyby przez mamy tutaj ze szkoły. Nie wybieramy my, tylko komitet organizacyjny te rodziny wytypował, a część na pomoc wypoczynku letniego dzieci i młodzieży, ponieważ z ośrodka wsparcia jedziemy na wycieczkę nad morze, taką pięciodniową. I chcemy też zabrać dzieci z rodzin takich biedniejszych, uboższych, gdzie wiemy, że te dzieci nie wyjeżdżały do tej pory, a finanse rodziny nie mogą pozwolić na to, żeby wraz z rodzicami mogły te dzieci pojechać i część takich dzieci też chcemy zabrać. Stąd po prostu pomysł na zorganizowanie tej imprezy i rozdzielenie tych środków wśród te dzieciaki.
Proszę nam powiedzieć, jaki jest udział szkoły w tej dzisiejszej imprezie?
Duży. Całe grono się zaangażowało, w szczególności na przygotowanie części artystycznej, przekazanie zdolności dzieci, talentów. Poza tym uhonorowanie wszystkich sponsorów, ponieważ pieniążki z dochodu mają być przeznaczone dla dzieci na ich wypoczynek, na wycieczki i na wypoczynek letni, więc włączyliśmy się wszyscy, kto czym mógł. Także myślę, że całemu gronu tutaj się należy podziękowanie za włączenie się i za dobrą współpracę z Radą Rodziców oraz Ośrodkiem Wsparcia oraz Ochotniczą Strażą Pożarną, bo to są największe grupy, które się tutaj włączyły. No i jeszcze muszę dodać Koło Gospodyń Wiejskich też. I taka cała współpraca całej społeczności wiejskiej myślę, że przyniesie bardzo dobre efekty.
Proszę nam powiedzieć, kogo przed chwilą mogliśmy zobaczyć na scenie?
Dzień dobry Państwu. Przed chwileczką występowały dzieci z publicznego przedszkola w Zborowicach. Przedszkole w Zborowicach oczywiście nie opuszcza żadnej uroczystości, żadnego festynu. Zawsze występujemy, chcemy się pokazać. Oczywiście po to, żeby środowisko tutaj najbliższe, rodzina mogły się cieszyć z tego, że są takie wspaniałe dzieci w naszym przedszkolu.
Jak się Pani podoba dzisiejsza impreza?
Bardzo, bardzo ładnie się mi podoba, super występy, dzieci starają się jak mogą, ale też również rodzice w tym pomogli i tak zwykle nauczyciele też. Także naprawdę jest, oby tylko nie padało.
Bardzo miło jest.
A jak Pani ocenia występy dzieciaków?
Bardzo fajnie i nasze dzieci też występują, także jesteśmy zadowoleni.
Pięknie, fajnie wszystko.
A jak ocenia Pani występy dzieciaków?
Ślicznie. Występują pięknie.
A Tobie jak się podoba?
No super, jakby nie pogoda, to by było jeszcze lepiej.
A jak ocenia Pani występy dzieci?
Bardzo profesjonalne.
A tobie?
Sama występowała, więc mamusia dumna.
A tobie co dzisiaj się tutaj najbardziej podoba?
Co się podoba najbardziej?
A powiedz chociaż, kto ci zrobił taki piękny makijaż.
Ciocia.
Dziękujemy.
Cudownych rodziców mam, cudownych rodziców mam. Odkryli mi każdą z dróg, po której szłam. Mam cudownych rodziców, bo przyjaciółmi moimi są. W porę rzekli mi dalej To iść drogą swą. Sama idę,
Chcę powiedzieć, że bardzo się cieszę przede wszystkim z sukcesu mojej córki. Bardzo chcę też podziękować pani Ewie Krawczyk, która po prostu się zajmuje moją Madzią, po prostu ją mobilizuje przede wszystkim i po prostu no, jeździ z nią na przepiękne konkursy.
będą wciąż za mną przed myśl.
Jest takich konkursów, w których moja Madzia, jestem dumna, że w ogóle zajęła jakieś miejsce. To był konkurs w Krakowie, konkurs piosenki patriotycznej i oczywiście była jeszcze na konkursie kolęd w języku niemieckim w Gromniku, gdzie też zajęła dobre miejsce.
A co pani czuła, jak śpiewała tą piosenkę Cudownych Rodziców Mam?
Wie Państwo, naprawdę wzruszenie, <laughs> dumę.
Jak młodzień zastygł czas pod fotografii szkłem. Patrzę na nie nieraz i jedno wiem. Cudownych rodziców mam. Cudownych rodziców mam.